No ona, ta Gdynia była taka, że była spokojniejsza. Po pierwsze, primo, powiedzmy, nie było takiej ilości oczywiście samochodów, żeby dorwać czy mieć jakiś rower, o, to było wielkie święto. I ja pamiętam, że nawet później, kiedy to było tak, tak się robiło, że jak dzieci szły do przyjęcia, to dostawały rowery na przyjęcie, prawda? Natomiast wtedy, kiedy ja szłam do przyjęcia, to jeszcze nie było mowy o rowerze. Ale jak miałam kupić mojej córce, to jej, jak ja się nabiegałam, nalatałam. Jakiś ostatni rower dorwałam na Starowiejskiej, tuż przed, pół roku przed jej przyjęciem schowałam na dole, bo na samym dole mieszkała moja siostra, schowałam, mówię, nic nie mów, Alunia, żeby ona nic nie wiedziała. Więc to było wielkie święto, jak dziecko dostało rower. Cisza była taka, no powiedzmy, ja zasuwałam ciągle na piechotę. I to też robiło swoje, nie? Pod górę, bo nie było małego autobusiku, który tu chodzi. Trzeba było, a śniegu było po kolana. Człowiek zasuwał po tym śniegu, a jeszcze w dodatku, jak miałam już córcię, to musiałam z nią zasuwać i z wózeczkiem, prawda? I jechałam aż na Kamienną Górę, do żłobka. I z tego żłobka, jak wracałam, wózek miał koła jak 150 i teraz wracaliśmy tu pod tą górę, nikt nie odśnieżał, bo nie było tyle samochodów, nie było autobusów, po co odśnieżać? To najwyżej ludzie, którzy mieszkali w prywatnych domach, to myśmy trochę odśnieżali, żeby można było przejść. A tak to nie, po kolana w śniegu i cześć, nie? Także nie było sprawy, zanim człowiek dojechał do domu, to jeszcze się okazało, że kółko jakieś od wózka odpadło i trzeba było je naprawić po drodze. Ale nic, to wszystko powoli, powoli zaczynało się po prostu zmieniać. Nawet pamiętam o jeszcze taką sytuację, że no trajtki, ale w trajtkach, te trajtki nie jeździły tak często, w związku z tym jak ja na Leszczynki do szkoły, do pracy jechałam, do szkoły 29, na Piotra Ściegiennego, no to stąd jest kawałek, prawda? W związku z tym Bardzo często miałam kłopot, żeby się dostać do trajtka i człowiek czasami wisiał tam prawie, że drzwi były otwarte, nikt tam nie dbał o to, że muszą być drzwi zamknięte. Pchali się ludzie i jak winogrona zwisali i jechaliśmy. Ale to wszystko można było załatwić. To człowiek przeżył i wcale nie cierpię i nie cierpiałam z tego powodu, bo tak po prostu było. Na piechotę zasuwałam na przykład do liceum, bo chodziłam do liceum pedagogicznego, które był na Władysława IV, w którym teraz jest szkoła chyba ogólniak. Prawie na końcu Władysława IV, tam po prawej stronie. Tam chodziłam do liceum przez 5 lat, tak. No i tam później, no teraz tej szkoły po prostu nie mam. I później powiedzmy stamtąd rozpoczęłam tą pracę, dostałam tutaj na miejscu pracę. Nie musiałam wyjeżdżać na wieś, bo były takie sytuacje, że większość wyjeżdżała na staż na wieś. A ponieważ ja miałam tylko tu jedną moją mamę, nikogo więcej, więc uważano, że powinnam być na miejscu. Więc od razu zaczęłam pracę, 17 lat pracy w szkole numer 29. Nie było tak źle, bo później awansowałam. A w szkole 29, oprócz tego, że byłam nauczycielką, to oprócz tego prowadziłam harcerstwo. I wszystkie wakacje to były obozy. Wędrowne, niewędrowne, stałe, wszystko załatwialiśmy. I tam miałam harcówkę i tak dalej. I stamtąd właśnie ze szkoły 29 awansowałam. Nie wiem właściwie dlaczego tak mnie awansowali, nie mam pojęcia. Do Urzędu Miasta, Wydział Oświaty, wizytator przedszkoli. No tam pracowałam prawie 10 lat, tak? Do momentu, kiedy przyszła pani Cegielska jako prezydent, a pan Szczurek był przewodniczącym Rady Miasta. No ja później stwierdziłam, że niewiele mi już brakuje, x tam lat trochę, a i harcerstwo mi przeszło do hufca. Tam też właśnie z tego normalnego, powiedzmy, szczepu harcerskiego awansowałam do hufca gdyńskiego No i też w dalszym ciągu w harcerstwie. I później stwierdziłam, że mi, ponieważ moja mama też już była w takim stanie zdrowotnym, no nie najlepszym, wiadomo, lata leciały, no to ja przeniosłam się do przedszkola. A przedszkole tu na Tatrzańskiej, numer 4. Do tego przedszkola kiedyś chodziłam, jak byłam dzieckiem. I później <laughs> zaczęłam w nim pracę. I 3 lata jeszcze pracowałam właśnie w przedszkolu do emerytury. Ale muszę powiedzieć, że tak, wakacji, to znaczy ja nie miałam urlopu. I mówiąc szczerze, chyba do dzisiaj nie mam. Nie miałam nigdy urlopu, bo to były obozy, dla dzieci cały czas pracowałam. Kolonie, na przykład była taka firma pod tytułem Dalmor, która dzisiaj, no tak, co tu dużo mówić. Co tu dużo mówić. W każdym bądź razie z Dalmoru jeździłam najczęściej do Sępólna Krajeńskiego na kolonię. Tam jeździłam jako wychowawca. Później też awansowałam i byłam kierownikiem w tym Sępólnie Krajeńskim na koloniach. Także 2 miesiące pełne, powiedzmy, na koloniach. Jeździłam razem z moją córką i żeby nie było, że ona tam mama, nie. Zanim wyjechałyśmy z domeczku, to było zawsze tak: Natalii, ja jadę do pracy, ty jedziesz na kolonię. Albo na obóz, gdziekolwiek żeśmy jechali, jedziesz na kolonię. Tam mamy nie ma. Bo każde dziecko chciałoby mieć mamę w tym momencie, prawda? Bo były takie różne sytuacje, dzieci tęskniły za mamami, za rodzicą i tak dalej. Więc ja zazwyczaj miałam ze sobą mnóstwo różnych takich landrynek i tak dalej. I wieczorem żeśmy rozmawiały, ja wchodziłam po różnych tam tych salach. No i żeśmy gadali, no to widzisz, żeby się dobrze spało, to proszę landrynkę. <laughs> I wtedy był spokój, już przestało płakać, było fajnie. W każdym bądź razie myślę, że życie stwarzało mi różne sytuacje, były różne, różniste sprawy. Nawet przypominam sobie taką sytuację, bo tu pewnie sąsiedzi mnie bardzo często widzieli w różnych sytuacjach. Na przykład załatwiałam taki obóz na miejscu, nad takim jeziorem, mało znane. W każdym bądź razie no, musiałam oczywiście mieć sprzęt. A skąd taki sprzęt zorganizować na obóz? Te namioty, to wszystko, no skąd to zorganizować? Do jednostki wojskowej poszłam na Witomino.
Stamtąd pożyczyłam namioty. Panowie mi załadowali to na wóz, oczywiście wojskowy, nie? No, ja z domu wszystkie gary różne co tego, mama już była, cicho, mamusia, ci jeden garczek zostawię. <laughs> W każdym razie gary, miski, to tam jakieś ręczniki, jakieś coś, wszystko wzięłam na ten wóz. Wsiadłam na wóz i dobra, i jedziemy. I zawieźli mnie na miejsce, na które ja już wcześniej sobie osobiście sprawdziłam. Nie miałam samochodu. Jeździło się nawet na stopa, na zasadzie, że i już. I załatwiłam ten obóz. Jeden z rodziców był kucharzem. O, kuchnię jeszcze wojskową właśnie taką doczepiona była do tego samochodu. No, kuchnia i nie ma sprawy wojskowa. Jeden z tatusiów był taki miły, chciał być kucharzem i był kucharzem i nam kuchcił, a myśmy codziennie jakiś inny zastęp miał dyżur pomocy w kuchni i tak dalej. I myślę, że jeszcze w dodatku dzieciaków uczyłam takiego życia, umiejętności znalezienia się w jakiejś sytuacji, bo sytuacje życiowe są różne. I tak, żeby oni wiedzieli, jak mogą sobie z tym tematem poradzić, co zrobić. Wtedy nie było ani komórki, ani niczego. Trzeba było sobie poradzić, jak zrobić, co, jak z tego wybrnąć. Także nigdy nie wróciłam, żeby które dziecko było chore, żeby któremuś się coś stało. Nie. Wszyscy zawsze byli zdrowi, cali, rodzice byli zadowoleni. <laughs> Czasami zdarza mi się, że nagle ktoś mówi mi dzień dobry. Ja się oczywiście kłaniam, dzień dobry, to dzień dobry, każdy może sobie powiedzieć dzień dobry. A później mówi, pani Steniu, czy pani pamięta, że ja byłem na obozie? <laughs> Jezu, mówię, no zaraz, no taki jesteś przystojny człowieku, skąd, przypomnij mi twoje imię, no bo <laughs> to jest trudne, no, że niespodziewanki takie są dla mnie no, bardzo ciepłe, miłe i z tego się bardzo cieszę całe życie. Było tego mnóstwo różnych, powiedzmy, przygód i jak mówię, nigdy nie miałam urlopu. Nawet wtedy, kiedy moja córka, bo przepraszam, córkę wychowałam sama. Nigdy nie byłam mężatką. O. Sama wychowałam i mam ją w dalszym ciągu, z tym, że no w tej chwili ona jest w Niemczech, ale już szykuje sobie mieszkanie na dole i wróci z mężem, także będę miała opiekę. <laughs> <laughs> Zobaczymy, kto kim się będzie opiekował. <laughs> W każdym bądź razie, nawet jak ona była w żłobku, bo od początku była w żłobku niestety, to ja tu prowadziłam takie półkolonie dla dzieci w szkołach, w szkole na przykład na Witominie, w szkole numer 35, bo to, proszę Państwa, byłam w Towarzystwie Przyjaciół Dzieci, które teraz nie istnieje, TPD. A na Warszawskiej była taka świetlica. I albo w tej świetlicy opiekowałam się dziećmi, tymi takimi z podwórka różnymi, gdzie rodzice no, różnie się zachowywali, różne mieli tam sytuacje. W każdym razie od 9 rano dzieci mogły przyjść, posiedzieć, pobawiliśmy się, byłam z nim, chodziłam z nimi do lasu, bawiłam się w jakieś podchody, w różne, no, różne takie zabawy. Graliśmy w piłę, no ja i do tego, do bramki też potrafię strzelać. Także <laughs> tutaj korzystaliśmy tu z boiska w Ogólniaku, nie? Także to były różne sytuacje. Tak, tutaj głupia sprawa, wcześnie to było 13. 13, dla niektórych to jest feralne, dla mnie nie. 13 sierpnia roku pańskiego 1945 urodziłam się tu, tu było łóżeczko, nie takie graty, tylko łóżeczko. No i tutaj się po prostu wychowywałam. Wychowywała mnie mama, bo smutna rzecz, do dzisiaj znam ojca tylko ze zdjęcia. Dlatego, że nie wrócił z wojny. Mama tutaj łącznie z moją siostrą, która urodziła się fajnie, bo w 39. Różnica fajna, nie? 1 stycznia 39. I jak Niemcy wchodzili, to kazali się wyprowadzić tam, gdzie wchodzili z lasu, to słyszałam od mamy, i chodzili po tych różnych tutaj domach i mówili, że trzeba, że mają się wyprowadzić tam, gdzie się urodzili. No, mama się urodziła w Detroitie, to nie mogła, ale miała rodzinę w Płocku, więc musiała tutaj zapakować się i wyjechać do Płocka. A tato poszedł do wojska od razu. No i I całą okupację mama była w Płocku z moją siostrą. Tato od czasu do czasu, bardzo rzadko, ale zjawiał się. No i jak się kiedyś w 1944 zjawił, to stało się prawdopodobnie, co się stało, tak? W końcu z miłości różne rzeczy są. No i z tej miłości to właśnie ja. Ale już tatuś nie wrócił. Mama pisała różne te, starała się o to, niestety nie było żadnej odpowiedzi, to znaczy były odpowiedzi negatywne, że nikt nic nie wie, czeski film, no nic nie wiadomo. A ojciec pływał, nie? Był w ogóle marynarzem. No i to taka smutna sprawa, że do dzisiaj nie mam zielonego pojęcia, chociaż też starałam się i pisać tu i tam, ale nic, no trudno. Ale mam zdjęcia i pewnie coś po ojcu w charakterze, w genach mam. Bo mama i siostra to są spokojniejsze, ja to jestem taka. <laughs> Taka. I tak się złożyło, że <clears throat> mama z powrotem właśnie po wojnie, tu oczywiście wróciła gdzieś ze mną w ciąży, gdzieś w kwietniu, w maju, coś takiego. No i tutaj się po prostu urodziłam. Ale jak wyglądało? Nie było okien kompletnie, nie było mebli, bo ludzie oczywiście sobie biorą. No i w każdym mieszkaniu był ktoś. I nawet w tym mieszkaniu był ktoś. No ale mama miała papiery. No i niestety ci państwo musieli opuścić to mieszkanie i to mama zamieszkała. Stąd od początku musiała się postarać przede wszystkim o okna. No dobrze, że mama mówiła, dobrze, że się urodziłaś w sierpniu, bo było ciepło, ja tylko kocami na noc zakrywałam okna, nie? Więc tak to wyglądało. No i powoli, powoli dochodziła do czegoś. Jeszcze co takiego. Moja mama nauczycielem gry na pianinie. I oczywiście pianino w czasie okupacji było tam stał dom, teraz już tego domu nie ma, właśnie niedawno zginął. <laughs> Tam stał dom i tam mama do takich znajomych, bo oni zostawali tutaj, nie musieli wyjeżdżać, to do nich tam przyniosła pianino. Później jak wróciła, to to pianino z powrotem do nas zostało przeniesione.
A pianino w ogóle to z Bydgoszczy przewędrowało. Także ono też podróże różne przebyło. Później była taka sytuacja jeszcze a propos pianina, że tu przychodził do nas człowiek, który, bo tu jakieś podatki były niezapłacone, wiadomo, x miesięcy, nie, wojna tego, sprowadziła się właścicielka, to teraz te podatki nie były płacone, no to jest dług, no i oczywiście wszedł komornik, a mama się bała, że przyjdzie komornik, bo dostała pewnie jakąś wiadomość, to do znajomych naprzeciwko w tym bloku pianino powędrowało. To ja już pamiętam, bo już byłam mała i widziałam, jak to pianino tam tutaj panowie przez tą naszą klatkę schodową znosili na dół. A później sprowadzili z powrotem, ale to jakiś czas trwało. I wtedy mama tam zaczęła w okolicy uczyć różnych dzieci gry. Między innymi ci państwo mieli taką córeczkę, Danusię, i tam też ją uczyła grać akurat na naszym pianinie i tak dalej. Także taka wędrowa ludów i nie tylko ludów, różnych mebli była. No tak to się w sumie zaczęło i no nie było nam łatwo. Oczywiście w każdym mieszkaniu mieszkał ktoś, mimo że byliśmy właścicielami, to nieważne, ale miasto postanowiło, że wolne mieszkania każdy zajmuje, ponieważ nie było mieszkań nowych, nie? Więc taka sytuacja. I tutaj mieszkali ludzie, którzy, znaczy jedni mieszkali tacy, których już swego czasu mój dziadek zatrudnił, żeby pilnowali domu, żeby dbali o niego, bo on tylko z córkami przyjeżdżał na wakacje. 36 rok, jak ten dom został zbudowany, nie? No więc wtedy ci ludzie tu mieszkali, później u góry mieszkał taki rybak z żoną, pan Ertman. Ja mówię, że jeszcze mam książkę meldunkową, o, <laughs> to wszystko to, no to mnie jest, może to nie jest takie, nie jest to takie łatwe wziąć i spalić na przykład, nie? Nie jest to takie łatwe. Tam są nazwiska tych ludzi, którzy tu mieszkali. Oni w sumie mieszkali do śmierci. Każda rodzina była, no tu potomkowie tej rodziny z parteru, to ja już później byłam pełnoletnia, mogłam, wiele rzeczy załatwiałam za mamę w urzędach i tak dalej. I powiedziałam im, że mają tyle i tyle tam 3 miesiące na to, żeby się wyprowadzić, tym bardziej, że ich stać było na to, bo ten młody człowiek pływał i tak dalej.
A że mogą się, no w ciągu 3 miesięcy się zbiorą i wyprowadzą i okej. No i wtedy ja tam przez trochę zrobiłam porządek w tym mieszkaniu, bo ja, proszę Państwa, ja nie wiem, czego ja nie potrafię. Może nie jestem ślusarz, ale malarz jestem. Mieszkanie ciągle sobie w razie czego wymaluję. Tapeciarz też jestem, wytapetuję, nie ma sprawy. W związku z tym dużo rzeczy człowiek się nauczył, mówiąc szczerze, chyba od tego harcerstwa, bo uczyłam dzieci powoli, sama od małego dziecka starałam się wszystko po prostu robić. Nie ma sprawy, co to? Nie? Nie mam dwóch lewych rąk, ja mam dwie prawe ręce i koniec, i robię. Także tam właśnie też to przedszkole później tam powstało, ale takie jak zeszłam na emeryturę, takie dla piątki, szóstki dzieci, kto tam, ja tu taki plakat powiesiłam na wejściu, powiedzmy, na bramie. I jak ktoś z rodziców miał ochotę, czy w ciągu dnia, czy jak, to nie było takie typowe, że od rana musi przyjść i śniadanie i to i tamto. Nie, po prostu masz ochotę być w przedszkolu no trochę z dziećmi, proszę, rodzice szli do kina na przykład, do teatru, nie mieli coś z dziećmi, proszę uprzejmie, ja jestem gotowa do zabawy, bo bawić się lubię zawsze, nawet dzisiaj.